Młody kierowca. Ale najpierw jedną osobę weźmiemy tutaj. Młody kierowca wsiada do pojazdu, proszę. To jest pojazd. Proszę siąść. Tak. Ma pan prawo jazdy? Nie ma pan prawa jazdy. To ja pana pouczę. Wsiadł pan do pojazdu, ale teraz trzeba by zapiąć pas bezpieczeństwa. Pas bezpieczeństwa wyciąga się delikatnie, zapina go się dokładnie, tak jak mieliśmy to prezentowane tam na jednym ze spotów. Zapina się pas, wsiadam. Prędkość jest, powiedziałem, około trzydziestu kilometrów na godzinę. Jest pan zapięty. Proszę się nie bać. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Czy pan tutaj mówi, że w miarę bezpiecznie, czuł się pan, pan bezpiecznie, tak? Jest to prędkość ten, ale uderzenie, jak sami zobaczymy, było dość, dość yy, silne. Było silne. Także pan mówi, że bez pasów tutaj nie będziemy próbować bez pasów, dlatego że yy, niestety musimy uczyć młodych kierowców przestrzegania podstawowych przepisów. Niemniej jednak tutaj pan mówi, że dość silne było uderzenie. Czy jest pas dobrze zapięty i przygotowuje się do jazdy. I tutaj yy, niech, niech się pan nie boi. I, zwal, yy, i dochodzi do zderzenia z prędkością około trzydziestu kilometrów na godzinę. Jakie odczucie? Nie za, pani mówi, że odczucie nie jest za bardzo fajne. No a gdyby było bez pasów? Dziękujemy.
I niech pan przejdzie. I niech pan przejdzie. Kierowca przechodzi po piwie. Zapamiętajcie, jak szedł wcześniej. Niech pan kierowca tutaj idzie ze mną. Niech pan przejdzie tutaj. Krótki komentarz. Piwo, które sprzedają w sklepach, to takie normalne, ono ma od czterech procent do pięciu i pół. Nieraz może się zdarzyć, bo przy piwie występuje tak, takie zjawisko, że ono może mieć nieraz trochę więcej, sześć procent czy ileś. Dlatego wszystkie kampanie mówią tak: jeżeli wypiłeś piwo, to nie jedź. Odczekaj przynajmniej dwie godziny, żebyś, żebyś nie miał tego alkoholu w ogóle. To aktualnie jest po piwie. Tak reaguje kierowca. Wypadek, wypadek, wypadek. To są właściwie policja. Taka jest reakcja. To jest wtedy, jak wypije i jedzie bezpośrednio. No. No widzicie tak. No, następna pani, proszę tutaj. Symulator zdarzeń. Ja załatwiłem te alkogogle, także zobaczcie, jak to wygląda. No. No sytuacje są trochę takie ciekawe, no. No widzicie, dziewczyny bardziej mają tą głowę odporną taką, aczkolwiek nie do końca. Proszę.